Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jak już może widzicie za mną, jesteśmy znowu w górach. I co prawda będziemy dzisiaj zdobywać ogólnie na tym wyjeździe mniejsze i większe szczyty. Aczkolwiek wydaje mi się, że te wyjścia na góry będą tylko takim tłem, a priorytetem i taką największą atrakcją będzie fakt, że spędzimy noc w takim drewnianym domku, do którego jeszcze nie dotarliśmy. Na razie idziemy na wieżę widokową. Potem sobie tam podjedziemy, zrobimy jakiegoś grilla, posiedzimy, pogadamy, powspominamy stare czasy. A dopiero jutro, czyli w niedzielę, pojedziemy sobie kawałek dalej i tam będziemy mieć taką konkretniejszą już wycieczkę. Także wydaje mi się, że plany na ten weekend są naprawdę bardzo fajne. No i takie dosyć przygodowe, bym rzekł, bo jeszcze nigdy w życiu w takim domku nie mieszkałem, nie spałem, także będzie to fajna atrakcja i urozmaicenie do moich dotychczasowych podróży. W miastach to już praktycznie w ogóle zimy nie ma, to znaczy zima jest, ale śniegu już tak dosyć mało, jakieś tam tylko, wiecie, resztki w zacienionych miejscach. A tutaj, a tutaj jest go naprawdę sporo. Wiadomo, że on już jest taki mokry, także jak się wejdzie w jakąś zaspę, to nie jest przyjemnie. Ale jak się idzie jakąś ścieżką, no to jest całkiem spoko, a przez to, że ten śnieg jeszcze jest, no to tworzy się fajny zimowy klimat, który tak czy siak niebawem już się <laughs> zakończy. No już dotarliśmy na podwieżę widokową na Koziarzu, tak? Mieliśmy tutaj być ogólnie później, ale niestety plany się <laughs> troszeczkę pozmieniały, no jesteśmy tutaj wcześniej, przed, przed domkiem. Teraz sobie tam wjedziemy na górę, potem się jeszcze gdzieś tam kawałeczek przejdziemy, no i wracamy do samochodu, no i jedziemy do, do naszego domku.
No i już wracamy z wieży widokowej. Jeszcze może możliwe, że przejdziemy się tutaj na jeden taki punkt. No a potem już do, sam- do samochodu i powrót do domku. Offroadowa wycieczka, część druga. Liczmy, że teraz będzie już lepiej. No i już dotarliśmy do, do domku. Teraz się będziemy ogrzewać, pewnie trochę posiedzimy, coś zjemy. Jest dosyć wcześnie, bo jest chyba jakoś dopiero czternasta, coś koło tego. Yy, może nawet i wcześniej, <laughs> no w sumie już nie pamiętam, jak to tam czasowo wygląda. No ale jesteśmy wcześniej niż przewidywaliśmy, także może po tym jak coś zjemy, to się jeszcze gdzieś tutaj przejdziemy. Mm, aczkolwiek wiecie, no mamy w planie grilla, ognisko, tak <laughs> dokładnie mówiąc, yy, także jest co tutaj robić. Poza tym też fajniej będzie teraz odpocząć sobie i tak troszeczkę posiedzieć, zwłaszcza że jutro ruszamy na taką większą wędrówkę, także nie ma co szarżować dzisiaj.
Były obawy, czy uda się <laughs> rozpalić w ogóle nasze tutaj ognisko, bo niestety drzewo, które tutaj mamy, jest dosyć mocno mokre, także nie wpływa to zbyt dobrze, ale wesz, wiecie, weszliśmy na chwilę do domku, poczekaliśmy chwilę, no i się zajął tam spód, także jest jakaś nadzieja na to, że jednak te kiełbaski dzisiaj sobie zjemy i nie pójdziemy głodni spać. No i jakoś przetrwaliśmy noc, były lepsze, były gorsze chwile, no ale jakoś się udało przespać tą noc w dziczy, <laughs> że tak powiem. Teraz sobie coś jemy, no i będziemy się ogarniać na, na Lubań, tak? Bo to jest cel dzisiejszej naszej wędrówki. Opuszczamy domek, no i tam będziemy jechać. Aktualnie strasznie wieje, aczkolwiek według prognoz ma być dzisiaj naprawdę ciepło, także zobaczymy, czy to się e, poprawi z czasem. Miejmy taką nadzieję. No i już rozpoczynamy naszą wędrówkę na Lubań. Na górę wychodzi się jakieś dwie godziny piętnaście. Potem troszeczkę szybsze schodzenie, także myślę, że w czterech godzinach się zamkniemy. Na razie jest chłodno, ale nie jest źle, słońce już dosyć mocno grzeje. Także myślę, że za chwilę jak zaczniemy wychodzić coraz wyżej, to będzie się robić jeszcze coraz cieplej.
No muszę wam powiedzieć, że jest dzisiaj ciężko. To nawet nie jest to, że jesteśmy jakoś, wiecie, zmęczeni pod kątem, że nam mięśnie wysiadają i tak dalej. Tylko takie, wiecie, ogólne zmęczenie po tej nocy, po tym wczorajszym dniu. Także no dosyć opadamy <laughs> z sił. Wiem, że przez to ten film nie ma takiego pozytywnego wydźwięku, no ale siłą rzeczy, no niektóre podróże takie są, no nie, nie, nie zawsze się idzie, wiecie, pełną energii, z wielkim zapałem i tak dalej. Czasem są te gorsze chwile, no i które właśnie nadeszły teraz. Na pocieszenie zostało nam niecałe jakieś dwa kilometry na sam szczyt, niecała godzina wychodzenia, także nie jest źle. Pomału, bo pomału, ale przesuwamy się do przodu. Także myślę, że jednak jakoś podołamy. No i pod sam szczyt zostało nam jakieś pięć dziesięć minut, także zbliżamy się do celu. Tutaj przez drzewa na razie wam nie pokażę, ale przepięknie widać Tatry. Widoczność jest niesamowita, także liczę na niesam- przepiękne widoki z samej góry. Najważniejsze, że już docieramy i kończy się ta mordęga. Teraz jest opcja, że albo wrócimy tą samą trasą, albo taką nieco inną, no ale to decyzję podejmiemy na górze. No i dotarliśmy na szczyt. Jesteśmy na wieży widokowej na Lubaniu, tam przepiękne widoki na Tatry. Chwilę sobie odpoczniemy, no i potem będziemy już pomału wracać do samochodu. Raczej tym samym szlakiem, bo już jesteśmy dosyć mocno <laughs> zmęczeni. Jednak bez raków to tutaj się nie wybierajcie. Na tych odcinkach, gdzie jest taki spad i jest wszystko tak mocno ubite, no to jest masakra. Albo biegniecie szybko, gdzieś tam się na czymś zatrzymujecie, Albo nie wiem, no pomału jakoś schodzicie. Nawet nie da się iść po, nie da się iść poboczem gdzieś, no bo tego śniegu jest na tyle, że jak się wejdzie nogą, no to jest po kolana. Także no trzeba to jakoś strategicznie rozegrać. No ale może jakoś wrócimy. Wydaje mi się, że te najbardziej strome zejścia, podejścia no są już za nami, także nie jest najgorzej. No i już kończy się nasza wędrówka, pomału docieramy do samochodu. Były lepsze, były gorsze chwile <laughs> podczas tego wyjazdu. Ogólnie nie było źle, udało nam się wszystko w sumie zaliczyć, to co mieliśmy w planie, także jest ok. Teraz trzeba tylko wrócić do domu i sobie porządnie odpocząć, bo jednak, tak jak już wam mówiłem wcześniej, no jesteśmy dosyć mocno <laughs> zmęczeni. No ale nie było źle. Trzymajcie się, pa. W sumie teraz chciałem pozdrowić moją dziewczynę kochaną, która kupiła mi fajny zestaw survivalowy na ten wyjazd. Wiecie, takie porcje żywieniowe na, na całą dobę. I aktualnie jem jakiegoś batona. Nie wiem w sumie, czy on powinien być taki zamroż-, taki twardy, ale jak się go właśnie tak possie troszeczkę, w sensie ociepli, no to jest całkiem sympatyczny. Rano miałem... O, wypadło mi.